Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest piętnasty odcinek z naszej serii Zagrajmy w God of War dwa H D. Na sam start, moi drodzy, chciałbym sobie ulepszyć gniew Kronosa na maksa, ponieważ mamy już wystarczającą ilość czerwonych kul. Także zróbmy to sobie. No i super. E, gnie, e, no, obrażenia gniewu Kronosa wzrosły, więcej wrogów i eksploduje ten rdzeń gniewu Kronosa. No i super, moi drodzy. I tak naprawdę dosłownie już wszystko, co chciałem sobie w tej grze ulepszyć, ulepszyliśmy. Ewentualnie wiecie co, możemy sobie jeszcze zerknąć, czy na coś po prostu mnie stać ciekawego, nie wiem, łuk Tyfona ewentualnie możemy ulepszyć, bo on się nam za jakiś czas przyda. E, więc sobie go ulepszymy. Dobra. No i okej, niech będzie tyle. Dobra, moi drodzy, to tak, wskoczmy sobie tu na górę, no i możemy już sobie wejść do tej y, głowy. Dobra, i teraz tak, jeszcze pójdziemy sobie właśnie tu w lewo i w prawo, bo tu będą e, sekreciki sympatyczne, także weźmy je sobie. Aha, tu już nic nie ma, dobra. I jeszcze pójdźmy sobie w tamtą stronę, bo tu właśnie jest kolejna skrzynka. Jakbyście się właśnie zastanawiali, jak do tych skrzynek dotrzeć, no to właśnie e, musieliśmy przejść tutaj. Dobra, moi drodzy, to co? Ruszamy. Jesteśmy tak naprawdę coraz bliżej celu, jesteśmy już mega blisko tak naprawdę e, sióstr losu. Dobra, tak jeszcze właśnie chcę sobie tylko zerknąć, ale widzę, że z tej strony już nic nie ma. Dobra, w takim razie e, możemy już sobie śmiało polecieć dalej. Dobra, otwieramy bramę! Dawaj Kratos, lecimy, spamujemy kółeczko. Dobra, poszło. Okej. I moi drodzy, wbijamy. Mamy pewne miejsce, proszę bardzo. I mamy tron Lachesis, czyli siostry losu. Oglądajcie scenkę.
We've been expecting you.
Out of my way.
Your resolve is admirable, even if it is misguided.
None
can change their destiny, Kratos. We sisters determine the fate of all. It was I who deemed that the Titans lose the Great War, and I who have allowed you to come this far. It is not your destiny to kill Zeus.
You no longer control my destiny.
I see Gaia has filled you with her lies.
I have warned you. Let me pass.
You have always amused us, Kratos.
But know this, mortal. There is no power greater than the Sisters of Fate. If you challenge us, you will
die.
I zaczynamy, moi drodzy, drugą najbardziej epicką walkę w historii serii God of War. Bo pierwsza najbardziej epicka walka jest w God of War trzy. Ci, którzy grali, to myślę, że doskonale wiedzą, o czym mówię. Ci, co nie grali, to spokojnie, dowiecie się. Oj, ale nie o to mi chodziło. Dobra, ostrożnie. Wiecie co, bo zależy mi na tym, o właśnie, żeby kontrę wyprowadzić. Dobra. No i lecimy, moi drodzy, klepiemy się z Lachesis aktualnie. Ciep, pięknie. Dobra, musimy idealne bloki właśnie wyprowadzać. Zobaczcie. Pięknie idzie. Okej, teraz trochę nie wyszło, ale trudno. I tak dużo oberwała z tych kontr. Dobra. Ajaj, dobra. Ogólnie mogę się trochę mniej odzywać, bo ta walka wymaga dosyć dużego skupienia. Widzicie, że ja tutaj no trochę obrywam. Aj, kurde. Nie, nie tak. Dobra, ostrożnie. Ja może gniewem tytanów spróbujmy, czemu by nie w sumie? Popróbujmy, co nam szkodzi. Kurde, Lachesis, jak ty uciekasz, skubana. Dawaj ją, Kratos. Ona obrywa w ogóle tym gniewem tytanów, cholera wie w sumie. Chyba obrywa. Nie no, kompas mi się nabija, więc... Kurde. Dobra, spokojnie. Może wstrząs Atlasa tym razem? Spróbujmy sobie trochę z magią też. Okej, ładnie. Dużo oberwała, bo już padła na glebę. Teraz, moi drodzy... O, właśnie. Kiedy ona tak robi, to musimy szybko na górę wskoczyć. Kurde, chciałem sko- skontrować ją, ale... Wow! Dobra, na górę. Okej. Okay. Kurde, ciągle mi się myli, którą ona atak chce przeprowadzić. No i to był błąd, co zrobiliśmy trochę, ale dobra, już trudno. Okej. Dostaliśmy trochę regeneracji. I teraz, moi drodzy, musimy właśnie... Ostrożnie, bo ona nas tutaj będzie próbowała atakować. Musimy uważać. Dobra. Pięknie. Wow. Nie, nie o to mi chodziło, goddammit. Okej. Nie, Kratos, miałeś... Czekajcie, może łuk Tyfona spróbujemy. Ostrożnie, ostrożnie. Dobra. Obrywaj, kobieto. Okej, pięknie. Dobra, lecimy z nią. Ostrożnie. Wow, uwaga, uwaga. Dobra. Może spróbujmy jeszcze raz z łukiem Tyfona. Dobra, super. Obrywaj, obrywaj, obrywaj. A w ogóle, moi drodzy, tak swoją drogą, dlaczego ta walka... Dlaczego tą walkę uważam za taką epicką? E, i tak dalej, to, to się, to zobaczycie z czasem, bo na razie ta walka jest taka, no przeciętna, można powiedzieć, nie? Po prostu bijemy się z bossem i tyle, ale z czasem ta walka będzie naprawdę świetna. Ostrożnie. Dobra, bo ona znowu zrobiła to takie pole swoje śmieszne.
Aj, kurde. No, Kra- Kratos czemu, że się skontrował? Obrywaj, obrywaj. Ostrożnie. Dobra. Niestety teraz mamy trochę lipę, bo muszę ją wbić w powietrzu. Nie mam magii. Dobra. Okej, coś tam obrywa. Okej, chwytamy ją. Pięknie. Dobra. Tak jak mówię, jeśli trochę się będę mniej odzywać, to wybaczcie, ja naprawdę muszę się tu skupić nieźle. Dobra.
You do not defy fate, Kratos! For we have woven the events of your life.
And now, that life is at an end. <laughs> We control your destiny, foolish mortal! With a whim, we can end your life! <laughs> Or allow you to live. Search your memory, Kratos. The sword which you stand on delivered your victory against Ares. Without it, you will be the one who dies this day, not Ares. We can change your past and set your future. This is the power of the Fates! <laughs>
I to jest, moi drodzy, tak zajebiście epickie, że po prostu nie mam pytań, nie? Musimy teraz za wszelką cenę powstrzymać. Kurde. Nie, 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 źle. Musimy teraz, moi drodzy, za wszelką cenę powstrzymać właśnie e, Atropos. Obrywaj, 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 obrywaj. Dobra, poszło. Musimy ją właśnie teraz za wszelką cenę, moi drodzy, powstrzymać, żeby ona nie zniszczyła miecza, którego użyliśmy do pokonania Aresa. No epickość, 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 jeszcze raz epickość, no. Uwielbiam ten etap gry. On może nie jest y, najłatwiejszy, ale jest świetny, no uwielbiam to, naprawdę. To jest tak świetny wątek, twórcy tak fajnie zmanipulowali tym czasem. Mega mi się to podoba. Obrywaj, kobieto. O kurde, ostrożnie. Żebyśmy też nie spadli z tego miecza.
Dobra, jeszcze, jeszcze, dawaj Kratos, dawaj ją, dawaj ją z tego łuku Tyfona. Okej. Pięknie. Nie wiem, czy ona oberwie, raczej nie, bo już zniknęła. Kurde, dostawaj, dostawaj po twarzy! Dawaj ją, Kratos, jeszcze! Dobra, ładnie. Okej, możemy ją chwycić. Dobra, i teraz ostrożnie. Kurde, co tu się dzieje? Dobra, walka jest naprawdę tak epicka. Nie mam pytań po prostu.
Let the rage of the Titans fuel your blade,
I zabiliśmy Atropos, moi drodzy.
I am through playing games with you, Kratos. This power was never meant for a mortal like you!
Kratos.
I mamy, moi drodzy, kolejną fazę walki. I teraz tak, e, o właśnie, tutaj Atropos próbuje się wydostać, jak widzicie, no jeszcze mimo wszystko nie poradziliśmy sobie z nią do końca. I musimy, moi drodzy, teraz za wszelką cenę powstrzymać właśnie e, Atropos, żeby ona się nie wydostała z naszych wspomnień, bo jeśli to zrobi, e, to, no to wtedy, kurczę, będziemy mieli przerąbane. Teraz musimy się bić z dwoma siostrami naraz. Dobra, oberwała. Kurde, gdzie jest Atropos? Gdzie jest Atropos? Musimy jej szukać. Lachestis na razie zlewamy. Walka nie jest aż tak dobra. Na szczęście kamera pomaga. Kurde. Okej, ostrożnie. Dobra. Nie no, naprawdę jest epicko. Ja mówię, mało się odzywam, bo kurczę, walka nie jest taka prosta wcale. Jak to z bossem. Kurde. Okej, obrywajcie panienki, obrywajcie. O kurczę. Ostrożnie. Dobra, pięknie. Pięknie. Ładnie idzie, ładnie idzie. Mamy regenerację. I teraz, moi drodzy, możemy spowolnić czas. I jak, jak najwięcej bijemy Atropos w tym momencie. Dawaj, Kratos, jeszcze, dawaj, jeszcze, dawaj, jeszcze. Dobra. I zobaczcie, moi drodzy, że w tym momencie jedno z trzech naszych wspomnień jest teraz lustro tutaj. Teraz możemy je rozwalić. Pięknie. Dobra. I moi drodzy, cała walka teraz polega na tym, ten cały etap, że właśnie musimy zniszczyć... Kurde, niedobrze, niedobrze. Że musimy właśnie rozwalić, moi drodzy, te dwa pozostałe lustra.
Żeby Atropos nie mogła się wydostać stamtąd, z tych naszych wspomnień. No jest to świetnie zrobione. Dobra, może skupmy się jednak, wiecie co, mimo wszystko na Lachesis, bo ta Atropos się tak wychyla. Wydaje mi się, że właśnie chyba powinniśmy się bardziej na Lachesis skupić w tym momencie, mimo wszystko. Dobra. Uważajmy, uważajmy. Kurde, niestety się tego nie dało zablokować, kurde. Dobra, obrywaj, obrywaj, Lachesis, obrywaj. Okej, pięknie. Ładnie. Spowalniamy czas. I teraz szybko naparzamy Atropos. Dawaj, dawaj, Kratos, dawaj, dawaj, dawaj. Tak jak mówię, no ja się będę odzywać, moi drodzy, trochę mało, no bo walka jest naprawdę, no, no nie jest najłatwiejsza, trzeba przyznać. Muszę się tu naprawdę nieźle skupić. Dobra. Okej, Atropos utknęła, znowu. I zostało nam, moi drodzy, ostatnie lustro do zniszczenia w tym momencie. I Atropos zostanie uwięziona w naszych wspomnieniach. Nieźle, co? Masakra, naprawdę Kratos jest takim badassem, że, <laughs> że więzi siostry losu we swoich własnych wspomnieniach, nie? To jest mistrzostwo po prostu. Dobra, uważajmy. Nie, nie o to mi chodziło, nie o to mi zupełnie chodziło. Może z gniewem Kronosa spróbujmy. Kurde. Pięknie. Kurde. Ostrożnie, ostrożnie. Okej, mamy kółeczko. Pięknie. Chwyt, dobra, kółko. Uwaga, Kratos, uważaj, bo Atropos cię... Aj, kurde, niedobrze jest. Kratos, uważaj! Dobrze. Pięknie. Siep. Kółko. Pięknie. Okej. I zobaczcie, że siostry losu, Atropos oraz Lachesis zostały uwięzione <laughs> we wspomnieniach Kratosa. I po walce. <laughs> My z... jako Kratos zdecydował o losie sióstr losu, nie? To jest po prostu szczyt to jest szczyt badasowania, nie? Masakra, naprawdę. Kratos, hopie, powiem ci, nie mogę z tobą. Dobra, jesteśmy po walce, moi drodzy. Walka była epicka, co? Wiem, że ja się trochę mało odzywałem, ale... E, trochę, trochę tak, powiedzmy, trochę e, niezręcznie komentowałem, ale no musiałem naprawdę się na tej walce skupić, bo ona nie jest taka łatwa. Widzieliście zresztą, że no siostry naprawdę mi dużo zdrowia zabrały. Kurde, ale walka jest epicka, naprawdę. Chociaż mówię, ym, w God of War trzy jest jeszcze bardziej epicka walka. <laughs> No ale to mówię, ci co grali to wiedzą, o co chodzi, ci co nie grali to nie będę nic wam mówić, dowiecie się. Okej. Okay. Konsumujące wszystko zmagania pomiędzy Tytanami i Olimpijczykami. Okej. To prezentował ten obraz, a tutaj co mamy? E, samotna dusza... Aha, która obserwuje przebudzenie Carnage. Co to było Carnage? Nie pamiętam. Chyba takiej katastrofy, z takiej destrukcji ogólnej, która go otacza. E, aha, i trzech podróżnych udaje się do, w nieznanym kierunku. No okej, ciekawe, ciekawe. Nie powiem, że nie. Dobra. To lecimy, moi drodzy, dalej. I z tego co pamiętam, tu też będą sekrety, o właśnie.
Oj kurde, to był fail, to był fail z mojej strony. <laughs> Czekajcie. Nie powiem, jestem tak podjarany dalej tą walką, no jest świetna, naprawdę, jest genialnie zrobiona. No ten motyw, kiedy Kratos stał na tym mieczu, który miał chwycić, walcząc z Aresem. No cudo, cudo. Ej, jak tam wskoczyć? Kurde, czekajcie. Coś mi tu się nie podoba. Chyba że... Nie, tak to nie. Huh. Nie wiem, czemu ja tam nie mogę wskoczyć. Momencik. Ej, co jest? Czemu Kratos mi nie chce się tam złapać? O co chodzi? Nie wiem, dziwne to jakieś. O, Kratosik? Czemu mi nie chce tu wejść? Ej, co się dzieje? Co jest? Czemu ja tam nie mogę wskoczyć? Dziwne to jakieś. Ale pamiętam, że ja zawsze miałem z tym problem właśnie, że może nie wiem, z drugiej strony spróbujmy? No, ej, Kratos, co jest? Czemu mi się tam nie chce złapać? Hmm. Może ja muszę skrzydeł użyć w momencie, kiedy spadam, tylko że jak ja mam użyć tych skrzydeł? Nie, to nie działa, co jest do cholery jasnej? Czemu Kratos mi nie chce tam? Hmm. Poczekajcie. No ej, co jest? W ogóle Kratos mi nie chce skakać ani nic? Kurczę. Nie mogę tego zebrać, no. O. Nie wiem, jak to wziąć. Momencik. No kurde, ej, to się nie da wskoczyć autentycznie, co jest? Jak tam wejść? Kurde. Hmm, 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 hmm. Może inaczej, czekajcie. Może dostajmy się tutaj, o właśnie, tam gdzie mamy przejście właściwe. Czyli w to miejsce. I tam spróbujemy, o właśnie w ten sposób, dobra, dobra, tak będzie lepiej. Jak widać, lepszy rezultat <laughs> osiągnęliśmy dzięki temu. Dobra. Okej. Kratos, dolecisz? A dupa, nie dolecisz, dobra, to jeszcze raz. <laughs> Okej, wybaczcie za taką chwilę zagwozdki z mojej strony. No okej, moi drodzy, ale jak widzicie, pokonaliśmy siostry losu. Tylko że nie wiem, czy pamiętacie, ale według mitologii greckiej yy, siostry losu były trzy. Tak, były trzy siostry losu, a pokonaliśmy dwie. Także no gdzieś jest jeszcze jedna siostra losu, która na razie nam się nie ujawniła. No ale spokojnie, jeszcze się ujawni. <laughs> Myślę, że się zaskoczycie jej wyglądem, bo ja się osobiście mega zaskoczyłem, kiedy ją zobaczyłem po raz pierwszy. Dobrze, Kratos, doskoczyłeś, świetnie. Co my możemy sobie dalej ulepszyć, tak sobie myślę. Tylko tą gorgonkę nie, to... Wiecie co, może łuk Tyfona? A nie, nie mam kul, dobra.
It is through my threads that all life is born.
Tak. To jest, moi drodzy, trzecia siostra losu.
You will destroy
A, że zniszczysz wszystko i tak dalej. Dobra, siostrzyczko, słuchaj. <laughs> Nie denerwuj mnie. Tak, i ona jest ogólnie, wiecie, takim, można powiedzieć, bossem e, sióstr losu. Ona się chyba Lum nazywa, z tego co pamiętam. Niestety nie znam polskiego odpowiednika, e, więc wam nie powiem. Ale dobra, lecimy dalej, moi drodzy. O, tu, tu będzie dosyć trudny moment, bo tu będzie bardzo dużo walki. Oj, bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo. <laughs> Ale dobra, spoko. Walkę z bossem mamy ze sobą, więc... Piękna kontra weszła. O właśnie, moi drodzy, i tu musimy się tak cały czas przemieszczać. Jak widzicie, te bariery się zmieniają. Dobra. No znikaj, barierko, znikaj, no. Dobra. Okej, jesteśmy dalej. Ostrożnie, ostrożnie. Wow, Kratos miał zrobić unik! Może włączmy gdzieś Tytanów na chwilę? Czemu by nie w sumie? Dobra. Coś tam obrywają. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj, Kratos. Klepa, klepa. Zostanie na... A w sumie mam jeszcze pełny pasek magii, to może na gumę damy sobie radę. Okej, możemy tego gościa chwycić. Ciep, pięknie. Patrzcie, jakie kombo nabiłem w ogóle. Chore. Szko- szkoda, że to kombo chyba za chwilę stracę, ale trudno. Dobra, rzućmy tego gościa. Okej, pięknie. Dawaj, Kratos, żeby nam kombo nie zniknęło, dobra. Siadło, siadło. Dobrze, dobrze, ale kombo nabijamy, ale nabijamy ładne kombo. Pięknie idzie. Pięknie, kontra, super. Ale siada. Ale siada, ale siada teraz. Wow. Dobrze, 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 Kratos. W końcu się, w końcu się dobrze bije, w końcu się umie dobrze... Aj, dupa, zeszło mi już to kombo. Cholera jasna. Dobra, ale spokojnie. O kurde, o ty dziadu, puszczaj. Dobrze, dobrze, jeszcze kontra. Dobrze, i naprawdę nauczyłem się bić w końcu, moi drodzy. Nareszcie. <laughs> Pod koniec drugiej części nauczyłem się bić w końcu. Dobrze. Okej, nie no, ładne kontry wchodzą, patrzcie. Dobra, tych nie będziemy chwytać. Chociaż, a, dobra, już i tak nie zdążyłem. Oż ty, kurde. Dawaj go jeszcze, dawaj go, Kratos. Dobra, chwyćmy go sobie. Okej, pięknie. Teraz tu powinno nam się przejście za chwilkę otworzyć. Tylko coś się nie otwiera. <laughs> Ale dobra. Patrzcie, już mam, mamy napełniony prawie cały gniew tytanów. Ja pierdzielę, przecież dopiero go zużyłem. Kurde, to nieźle. No i kolejna walka, moi drodzy, ale mówię. Tutaj ten moment, no, będzie przepełniony bardzo walką. Dobra. Aj, kurde. Nie, powiem wam, że jak jest duża grupa, to nie opłaca się wyprowadzać takich długich kombosów, bo później mamy lipę, bo nie da się tego zablokować. Okej, lepiej właśnie opierać się na kontrach. To o wiele lepiej wchodzi.
Pięknie. Tego już nie zdążę chwycić, trudno. Ale poszła kontra, dobrze. Kurde, naprawdę i w końcu zaczęła walka wychodzić, moi drodzy. To mi się podoba. Dawaj go, Kratos, chwytaj go, chwytaj go pięścią, dobrze, strzałami wszystkim. Dobra. Kolejna faza walki, moi drodzy. Kurde, my prawie w ogóle zdrowia nie straci. O, tylko nie kobiety, tylko nie kobiety, no same kobiety, no. Kurde, jego mać. Wiecie co, może spróbujemy z gniewem tytanów? Bo z tego co pamiętam właśnie, jak mamy gniew tytanów, to gorgony nie mogą nas zamrozić. Także to się szanuje. Ubijmy chociaż jedną. Pięknie. Dobra. Jeszcze, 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 Kratos, jeszcze. Aj, kurde, trochę, trochę zrąbałem w tym momencie. Bo się... Nie, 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 nie. Wow, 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 dobra, dobra, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Okej, myślę, że wiecie co, wstrząs Atlasa. Dobra. Pięknie, tylko że kurde, te gorgony tam zostały. Dobra, spokojnie, zaraz do nas przyjdą. Panie się nie gorączkują. Ej, ej, to było nie fair. Ej, one mogły mnie bić, a ja ich nie mogłem, ale to, ale to było oszukane. Dobra, ostrożnie, ostrożnie. Może jeszcze raz gniew Atlasa? Znaczy wstrząs Atlasa? Dawaj Gorgona, znaczy <laughs> Gorgona, dawaj Kratos chciałem powiedzieć. Dobra. Okej, coś tam oberwała, jeszcze jedno kółeczko. Ładnie. Dobra, i mamy samą syrenę, dobra, to sobie poradzimy bez problemu. Okej, dawaj ją, Kratos, dobrze. Okej. I tam jeszcze została nam Gorgonka z tyłu. Także zaraz się nią też zajmiemy. Nie, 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 proszę nie, proszę nie! O, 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 dobra, dobra, kurde. Cały czas się powiem wam, mylę, że... Mylę, że niby zablokowałem to, ale nie zablokowałem tego jej promienia. Chodź tu, chodź tu. A, nie zdążyłaś, nie zdążyłaś, Maciuro. <laughs> Dobra, pięknie, poszło. O kurde. Ale napięcie jest niezłe, trzeba przyznać. Okej. Bierzemy skrzynię ze zdrowiem i ruszamy, moi drodzy, dalej. Tu mamy jeszcze skrzynię z gniewem tytanów, ja sobie ją przygarnę, bo magię mam pełną. Dobra, lecimy dalej. No i kolejna walka, kurczę. Ale dobra, teraz te plebsy są to spoko. Pięknie. Tylko mówię, z nimi akurat nie opłaca się używać kręciołka, bo e, jak użyjemy kręciołka, to oni bardzo łatwo nas, o właśnie, tym atakiem niebieskim mogą walnąć. Także to się trochę nie opłaca. Właśnie musimy, moi drodzy, opierać się tutaj na takich szybkich atakach. Dobra. Okej, tego może rzućmy w kolejnego, żeby poobrywali. Pięknie, pięknie, pięknie. Dawaj, rzucaj go, rzucaj go, Kratos. Dobrze. Pięknie, double kill. Ładnie.
Teraz kontra. Pięknie, kurde, ale mi idzie, masakra. Dzisiaj naprawdę dobrze walczę. Oj kurde, dobra, no już skopałem. <laughs> Kamal, trzeba było nic nie mówić. Dobra, double kill, ładnie, lecimy dalej. Tylko wiecie co, moi drodzy, zanim ruszymy dalej, to pozwólcie, że ja sobie łuk Tyfona ulepszę. Na fulla. Dum, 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 dum. Okej, ulepszone. Dobra. No i tam jakieś ataki, w ogóle zwiększone obrażenia oczywiście. Łuk Tyfona, powiem wam, właśnie później się nam przyda, bo... Mm, nie, tylko nie Anubisy, nie, nie, proszę, nie. Anubisy z Minotaurami to nie jest dobre połączenie, powiem wam, ale dobra. Okej, kurde, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, zupełnie. Kurde. Ostrożnie, ostrożnie, dobra, do, dobrze są te kontry, naprawdę. Okej. Wow, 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 ostrożnie, ostrożnie. Te cholerne Anubisy, one mnie strasznie irytują. Pięknie, możemy chwycić jednego Minotaura, a drugi padł już w ogóle. O kurde, to nieźle. Dobra, kwadracik, dobra, kręcimy, dawaj, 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 Kratos, jeszcze, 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 bum. Pięknie. Dobra, prosto w klatę. Okej, kontra, ładnie. Nie wiem, szczerze mówiąc, jakim się najpierw tutaj... Aj, kurde, zablokował mi Anubis. Eee, znaczy ja wiem, że to nie jest Anubis ogólnie, nie, ale... <laughs> Ale jakoś tak mi się o nim mówi, przyjęło się. Dobra, wstrząs Atlasa, myślę, że to jest dobra popa. Do, dobra popa, dobra pora chciałem powiedzieć. Sorry, ale jestem tak po prostu, wiecie, pochłonięty walką, że ciężko mi się komentuje. Tak powiedzmy w miarę konstruktywnie. Pięknie. Dawaj, Kratos. O, uwaga, uwaga, patrzcie, co on mi zrobił, jakie chore kombo, widzieliście to? Co to było? Dawaj, Kratos, jeszcze. Jeszcze. Ciep, pięknie. Dobra, i chwyćmy Minotaura, odzyskamy zdrowie. Okej, ładnie. Iksik. Dobra, jeszcze, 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 kręć, Kratos, kręć, dobrze. Ciep. Dobra, bardzo ładnie. Nie, Kra- nie, nie chodziło mi o to, żeś przełączał na dzidę. Dobra. Super, udało się, lecimy dalej. Hu, hu, hu. To jeszcze nie koniec, moi drodzy, patrzcie. <laughs> Jeszcze nie koniec. Naprawdę spory etap walki. Pięknie. Kontra, bardzo ładnie. I jeszcze, jeszcze, lecimy z nimi, lecimy z nimi, na pochybel, na pochybel. Dawaj, Kratos, dobra, chwyćmy go, rzućmy go. Pięknie. Turudum, ta epicka muzyka jeszcze w tle. Okej. Dobra, gościu, pora umierać. Okej, bardzo ładnie. Kolejna walka za nami, lecimy. Z tego co pamiętam, będzie jeszcze, jeszcze jedna walka. Czy nie? To wszystko. Nie, chciałoby się, chciałoby się. Nie wszystko. O, no właśnie, właśnie, wiecie co, tak mi coś kolegów cyklopów brakowało. Tak mi coś właśnie was panowie brakowało. Kurde. O kurde, ostrożnie, ostrożnie, ajajaj. Jak ten mnie walnie niebieskim, dobra, wstrząs Atlasa. Mamy tu skrzynię ze zdrowiem i z magią, więc... Tak, więc myślę, że możemy sobie trochę tej magii poużyć. A wiecie co, dawajcie, jeszcze wstrząs Atlasa, co ja się będę pierniczyć tutaj, patrzcie, patrzcie, ciep, pięknie, ale kombo weszło. Ktoś jeszcze żyje? Wy jeszcze żyjecie. Szkoda, że ja was nie mogę bić, ale już trudno. Ej no, ej, to jest oszustwo akurat, oni mnie mogą bić przez to, a ja ich nie mogę. <laughs> To jest oszukane. To jest naprawdę oszukane.
Ostrożnie. Dobra, jeszcze raz. Ciep. Spamujemy kółko, spamujemy kółko, spamujemy kółko. Bum. Dobra. Jeszcze raz jak możemy, co się będziemy pierniczyć. Mówię, mamy tu skrzynię z magią tuż obok, więc... Dobra. No i pięknie, wykończmy teraz sobie tego cyklopa. Elegancko. Dobra. I pięknie. Kabum. Bardzo ładnie poszło. Jeszcze jakiś jeden plebs nam tu został. Dobra, dawaj go, Kratos. A drugi plebs jeszcze został, o ty skubańcu. Jeszcze ty dychasz! Dobra. Umieraj. No i jeszcze kolejny! Kurde, co wy w nieskończoność będziecie przychodzić? Panowie. Ej, no bez kitu, ile oni, ile ich będzie przyłazić jeszcze? Dawaj go, Kratos. Pięknie. Okej. No i tyle. Dobra, udało się. Uff. Poszło. Ale no, to była chyba jedna z najtrudniejszych faz walki w całej grze, powiem wam szczerze. Dobra. Ej, nie wierzę, mam pełne zdrowie, widzicie to? Mam pełne zdrowie autentycznie. Po tej walce. Śmiechowo. Dobra, moi kochani, ale tym może... Jak się to otwiera? A jak się to... What? Jak się to otwiera? Yy... Aha, dobra, to trzeba... Okej. Dobra, moi drodzy, ale wiecie co? Myślę, że za tym, yy, przez te drzwi przejdziemy sobie już w odcinku następnym. E, także mam nadzieję, że się wam podobało, bo odcinek był epicki, trzeba przyznać, moim skromnym zdaniem. E, jeśli się wam podobało, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się oczywiście jutro w kolejnym odcinku z God of War dwa H D. Na razie!